W najbardziej ekskluzywnej restauracji na Manhattanie zapadła cisza tak gęsta, że aż miała ciężar. Dziesięcioletni Lucas, chłopiec z metalowymi ortezami, wstał niepewnie i wyciągnął drżącą rękę do jedynej czarnej kelnerki, Diany. Pianista właśnie zaczął delikatną melodię, a Lucas, zamiast być prowadzony, chciał poprowadzić. Szok, niedowierzanie i szept menadżera. To nie jest sala taneczna. Richard Montgomery, bezwzględny miliarder, próbował powstrzymać syna, bo od wypadku Lucas nigdy nie zrobił samodzielnego kroku. Jednak Diana podjęła decyzję, która wstrząsnęła całą salą. Zdjęła fartuch i chwyciła dłoń chłopca. Ten prosty gest odwagi i godności uruchomił łańcuch wydarzeń, który zmienił życie ich wszystkich na zawsze. W świecie władzy i zimnych serc jeden taniec miał stać się początkiem rewolucji. Historia jeszcze się nie skończyła. Zobacz, co wydarzy się dalej. Kliknij link poniżej, aby obejrzeć kolejną część.